W dzisiejszym materiale będę opowiadał o tym, w jaki sposób komponować zespoły, tak aby projekt, który realizujemy, odniósł sukces. Jeśli wydaje Wam się to interesujące, to zapraszam do dalszej części filmu. Realizacja projektu, a przede wszystkim zebranie odpowiedniego zespołu, naprawdę nie jest łatwym zadaniem. Stoimy przed wyborem zarówno tego, jakich specjalistów potrzebujemy oraz jakie seniority powinno być. Dlatego postanowiłem dzisiaj przyjrzeć się trzem case'om i w oparciu o te case'y porozmawiać o tym, jakich specjalistów ja zatrudniłbym do takich zespołów. I teraz, jakie będą to case'y? Po pierwsze, załóżmy, że przygotowujemy redesign istniejącej już aplikacji. Mamy przygotowane całe designy, po prostu trzeba przygotować zespół, który zajmie się tym, żeby zaimplementować wszystko, co jest niezbędne. Drugi case będzie to case związany z przygotowaniem MVP. Nie będzie to duży produkt, ale załóżmy, że prace będą trwały pół roku. I trzeci case jest to praca już na dużo większym projekcie. Jakieś R&D lub rozwój istniejącej aplikacji, która nie należy do małych. Więc właśnie na takich case'ach się dzisiaj oprę i nie ma co czekać, zaczynamy od pierwszego. Więc case numer 1. Redesign aplikacji. Kogo do takiego zespołu bym zatrudnił? Jeśli chodzi o specjalistów, wydaje mi się, że najczęściej, jeżeli nie mamy jakiegoś bardzo restrykcyjnego planu, jeżeli chodzi o szybkie wdrożenie takiego redesignu, wystarczy jedna osoba. Natomiast nie może być to junior, ze względu na to, że zakładamy, że taka osoba musi być komunikatywna i musi znać się na robocie. Czyli musi być w stanie przygotować nowy design, być pewna, że funkcjonalność działa dokładnie tak samo, jak działała wcześniej, a przy okazji zasugerować jakieś usprawnienia. Dlatego ja zakładałbym, że taki zespół powinien składać się z jednego specjalisty, czy tutaj jednego dewelopera na poziomie minimum regular. Jeśli natomiast jest to taki regular, który dopiero zaczyna swoją ścieżkę na tym poziomie, dobrze byłoby go wesprzeć product ownerem czy też jakimś menadżerem. Druga sprawa jest też taka, że nie każdy programista lubi spędzać czas z klientem i przekonywać go do pewnych rozwiązań. Wtedy już w ogóle product owner jest niezbędny. Tak, żeby po prostu komunikacyjnie być jak najbliżej z klientem, ustalać, co jest najważniejsze i wdrażać plan w życie. Dodatkowo warto też mieć gdzieś w zanadrzu jakąś osobę, która będzie wsparciem dla tego pojedynczego specjalisty. Stawiałbym, że w organizacji powinien być jakiś tech lead, który jest w stanie wspomóc specjalistę w jego działaniach. Oczywiście, jeżeli mamy do dyspozycji seniora, takie wsparcie będzie dużo mniej i dużo rzadziej potrzebne. W przypadku regularów oni sobie będą świetnie radzić, natomiast mogą trafić na pewne sytuacje, w których tech lead będzie im bardzo pomocny. No i taka aplikacja będzie przez nich realizowana bardzo sprawnie, bardzo szybko i w zależności od jej wielkości będą w stanie dostarczyć ją w jakimś określonym czasie, który nie będzie się przedłużał w nieskończoność.
Case numer 2. Przygotowanie MVP. MVP, które zakłada pracę na około pół roku. I tutaj na samym początku trzeba rozpatrywać product ownera. Osobę, która będzie po prostu pchać całą pracę do przodu. Product owner będzie tutaj bardzo ważną osobą. Natomiast jeśli chodzi o specjalistów, zakładałbym, że nie będzie w takim zespole ich więcej niż od 3 do 5. I oczywiście tutaj wszystko zależy też od tego, jak bardzo dużo pracy jest do zrobienia i jak bardzo goni nas czas. Jeśli chodzi o skład osobowy, w kontekście seniority musimy tutaj mieć przynajmniej jednego seniora, który to będzie dbał o to, żeby wszelkie prace, które są wykonywane, były w odpowiedniej jakości i żeby cała architektura rozwiązania, która jest przygotowywana, była na odpowiednim poziomie. Do tego oczywiście kilku regularów i kilku juniorów. Czyli w takiej minimalnej wersji byłby to senior i powiedzmy dwóch regularów. Przy nieco większym zespole mógłby być to senior, dwóch regularów i dwóch juniorów. No i dodatkową osobą, którą zawsze warto rozważać, jest tester. Tester bardzo sprawnie, zwłaszcza już na końcowej fazie, jest w stanie określić, czy oprogramowanie, które wytworzyliśmy, nadaje się już do release'u, czy też nie. Więc można testera wprowadzić już od początku, co zresztą bym rekomendował. Jeżeli jednak mamy jakieś ograniczenia budżetowe, warto tego testera wprowadzić chociaż na ostatni miesiąc prac, tak żeby on się upewnił, że wszystko, co w aplikacji zostało zrobione, działa i nasz projekt jest gotowy do tego, żeby go wpuścić na rynek. A teraz case numer 3, czyli praca w dużo większym zespole nad dużo większym zadaniem, jakimś R&D lub rozwojem sporego oprogramowania. Tutaj zakładam, że specjalistów w zespole powinno być od 3 do 10. Zwłaszcza jeżeli realizujemy projekt w metodykach zwinnych, powinniśmy ograniczyć ich ilość, ponieważ zbyt duża ilość ludzi w jednym zespole może powodować duże complexity. Jeśli natomiast będzie nam potrzebne więcej niż 10 specjalistów, to oczywiście musimy się przygotować odpowiednio i podzielić ten zespół na mniejsze części, mniejsze zespoły. Jeśli chodzi o skład osobowy, wygląda to następująco i nieco bardziej skomplikowanie od dwóch poprzednich przypadków, a więc zaczynamy od product ownera. Następnie, jeżeli chodzi już o samych specjalistów, to zacznijmy tutaj od testera. Sugerowałbym, żeby takie duże projekty miały przynajmniej jednego testera manualnego, a najlepiej, jeżeli byłby to tester automatyczny, który jest w stanie zautomatyzować znaczną część pracy, dzięki czemu wyłapywać błędy dużo szybciej. Natomiast jeżeli chodzi o samych programistów, no tutaj mamy dosyć dużą dowolność. Natomiast przy, powiedzmy, zespole 9-osobowym zakładałbym, że będzie tam dwóch seniorów minimum, którzy to będą właśnie dbali o tą jakość, będą w stanie nadawać tempo pracom, Będą w stanie też realizować dużo prac koncepcyjnych. Poza nimi wprowadziłbym tam 4 regularów. Regularowie będą w stanie realizować dużą część prac. Będą również w stanie działać przy pracach koncepcyjnych, a przy okazji będzie można dać im trochę przestrzeni do tego, żeby mentorowali i wspierali mniej doświadczonych ludzi, czyli juniorów. Jeżeli mamy ograniczenie 9 osób, możemy do tego dokoptować jeszcze ze 3 juniorów, którzy po prostu będą mogli zajmować się mniejszymi zadaniami i zdobywać wiedzę na temat projektu. Przy okazji takie duże projekty dają nam możliwość na pracę taką ewolucyjną. I przez to rozumiem to, że jeżeli jakaś osoba z któregoś poziomu odejdzie, powiedzmy odejdzie nam jeden senior, mając już odpowiednio przygotowanych regularów, będziemy w stanie szybko zastąpić tą lukę. I tak samo w przypadku, gdy odejdzie jakiś regular, można bardzo łatwo i bardzo szybko zastąpić takiego regulara już przygotowanym wcześniej juniorem, ponieważ osoba ta będzie znała projekt, technologia też już będzie jej znana na odpowiednim poziomie i będziemy po prostu mogli podmieniać odpowiednie osoby i przenosić odpowiedzialność na inne części zespołu. Taka kompozycja zespołu zapewni nam również duże bezpieczeństwo. W przypadku, gdyby okazało się, że właśnie ktoś odchodzi z zespołu, to będziemy pewni, że mamy kolejnych ludzi, którzy są w stanie dalej realizować nasz projekt. Natomiast takie zespoły potrafią mieć też dużo problemów komunikacyjnych, ze względu na to, że powiedzmy 9 osób w zespole to jest potencjalnie dla każdej osoby 8 dodatkowych punktów kontaktu. Warto też zastanowić się nad Scrum Masterem, który ułatwi komunikację, zadba o to, żeby procesy w zespole wyglądały jak najlepiej i żeby praca szła zgodnie z planem. Duży zespół, duże skomplikowanie, więc warto pomyśleć o Scrum Masterze. I właśnie tak uważam, że powinny wyglądać zespoły w tych trzech przypadkach. Bardzo ważna jest stabilność takiego zespołu. Chodzi o to, żeby ludzie mieli się od kogo uczyć, ale też jeżeli ktoś odejdzie, żebyśmy mieli łatwość zastąpienia takiej osoby. Oczywiście w takim przypadku redesignu, kiedy mamy tylko jednego dewelopera, może być to nieco trudniejsze, natomiast tam poziom skomplikowania jest też dużo mniejszy. Jeżeli projekt rośnie, poziom skomplikowania staje się coraz większy. Ważne jest to, żeby ludzie w zespole byli na odpowiednim seniority i żebyśmy byli w stanie prowadzić projekt bez zakłóceń. Nawet jeżeli ktoś zdecyduje się zmienić pracę i pójść do jakiejś innej firmy, to musimy dbać o to, żeby były osoby, które są w stanie przejąć obowiązki tej osoby. W przeciwnym wypadku po prostu projekt legnie w gruzach. Nie będzie w jakiś sposób realizować kolejnych zadań, które będą przed nami postawione. Ciekawy też jestem, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. W jaki sposób Wy złożylibyście swoje idealne zespoły, które miałyby zrealizować takie poszczególne zadania?
Dajcie znać w komentarzach. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam, że po raz kolejny byliście ze mną, że zostawiacie komentarze i angażujecie się tutaj w komunikację pod filmem. Zachęcam Was do zostawiania łapek, do klikania w przycisk subskrybuj. Oczywiście nie zapominamy o dzwoneczku. I siemaneczko!